Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem jedrek osiemdziesiąt pięć, to jest Minecraft i moja seria poradników do modyfikacji z Minecrafta. Dzisiaj zajmiemy się drugą częścią Thermal Expansion. Ostatnio zajmowaliśmy się źródłami zasilania, a w dniu dzisiejszym zajmiemy się kolejną rzeczą, jaką są maszyny, urządzenia, które możemy spotkać w tej modyfikacji. Pokażę Wam, jak się je kraftuje, jak można, jak można je połączyć i tym podobne rzeczy. Tylko teraz jeszcze tak, muszę wziąć jedną rzecz. Tylko teraz tak tutaj, o właśnie, tak też myślałem. Wezmę sobie Crescent Hammer, będzie on przydatny. I zacznijmy od, powiedzmy, od samego początku. Już pierwszym podstawowym urządzeniem, które możemy spotkać, a właściwie które musimy skraftować w Thermal Expansion, to jest Redstone Furnance. Jak się go kraftuje? To jest tak, Machine Frame Basic, do tego Redstone, Redstone Reception Coil, dwa Copper Geary oraz dwa razy briki i mamy Redstone Furnance Basic. Proszę bardzo, weźmiemy go sobie. I teraz tak, ja sobie może zrobię to w taki sposób, że tutaj tą konfigurację, że tak powiem, powyłączam. Teraz go sobie możemy wziąć. No tak, tylko że on się zdublował. Podłączmy to. I teraz tak, energia rośnie. Tutaj jednak musimy sobie tak powłączać te wejścia, wyjścia. O, tylko teraz tak, widzę, że on ze skrzynki niekoniecznie będzie chciał e, pobierać, e, więc weźmy sobie jeszcze hoppery. E, myślałem, że to tak, e, że tak będzie działało, ale chyba niekoniecznie. E, więc teraz jeszcze jedna rzecz. E, weźmy sobie Iron Axa. Ohohoho, się rozpędziłem. Tutaj to postawmy z powrotem. E, I teraz tak, hopper. Na to damy sobie naszą skrzyneczkę. Niech to stoi tak. Będziemy chcieli tak wszystko zrobić. No i teraz tak, co robi Redstone Furnance? To jest po prostu tak jakby zwykły piecyk. Z tą różnicą, że możemy przepalać, no właściwie zwykły piecyk też może to robić. Z tym, że przepala on na przykład zwykłe rudy oraz spulweryzowane, czyli po prostu sproszkowane rudy. No i teraz spójrzmy sobie tak. Wrzućmy sobie tutaj Zwykłą rudę. On sobie przepala. No i tak, z jednej rudy mamy jedną sztabkę. No okej. Okay. Rzućmy sobie proszek. I co z tego osiągniemy? Oczywiście proszek też. Jedna ruda, jedna sztabka. Ale dlaczego warto ale tutaj warto używać proszków. Dlaczego? Zaraz Wam wyjaśnię. Przejdziemy sobie do kolejnego urządzenia, którym jest Pulverizer. Weźmy sobie tutaj to. Tutaj sobie postawmy to. I tak, skrzyneczka. Tutaj rzućmy sobie rudy. No i teraz tak, Pulverizer. Ja już go pokazałem w poprzednim odcinku. Jego craftujemy po prostu z pistonów, dwóch flintów, copper geary, redstone reception coil oraz machine frame. No i proszę bardzo, to jest oczywiście też basic. Od razu go sobie postawimy sobie wejścia, wyjścia. I teraz tak, tutaj mamy dwa wyjścia. Możemy użyć właśnie tak, teraz będziemy tego używać, że po prostu z obydwu tych, tych miejsc wszystko szło do jednej skrzynki. Dlaczego tak się tutaj dzieje? Dlaczego tutaj są te dwa wyjścia? Ponieważ niektóre rudy składają się z dwóch, dwóch różnych proszków. Na przykład takim proszkiem jest ferrous, z którego możemy otrzymać ferrous spulweryzowany oraz Pulverized Shiny. To są po prostu dwie różne sztabki. No i możemy sobie właśnie tak zrobić, że po prostu na przykład ten ferrous stąd szedł sobie do skrzyneczki, czy tam do redstone furnace'a, a na przykład tutaj to szło do jakiejś skrzynki, czy też do innego redstone furnace'a, czy tam w jakąś inną część sieci, jaką sobie stworzymy. No i teraz tak, ustawimy sobie tylko tutaj, o właśnie, wejście naszego ten. No i teraz patrzcie, może starczy. Aha, dobra, nie starczy. Mamy już dwa proszki. Po prostu z jednej sztabki uzyskujemy po dwa proszki. To jest właśnie pulverizer, on po prostu pomnaża nam surowce. Bardzo przydatna rzecz. No i tak mówiłem, po prostu można tutaj na przykład za pomocą tych wyjść można na przykład podłączyć do kolejnego urządzenia, na przykład do redstone furnace'a, czy też zaraz do skrzynki. Tak tutaj no kombinacji jest sporo.
Więc możemy to wykorzystać, jak tylko chcemy. Kolejne urządzenie to jest Sawmill. No również dość przydatne urządzenie. Sawmill po prostu tnie nam drewno, przerabia nam drewno na deski. Ale to nie jest tak zwyczajnie, że będzie właśnie nam przerabiał tylko, znaczy, że na przykład jedno drewno na jedną deskę. Jak to robi, zaraz się o tym przekonacie, zaraz wam pokażę. No i craftujemy go tak, z dwóch desek, Iron Axe, Machine Frame, Redstone Reception Coil oraz dwa Copper Geary. Teraz tak. Może tych się rzeczy pozbądźmy. One są nam zbędne w tym momencie. Weźmy sobie Sawmilla. I teraz tak. Tutaj się w wejścia nie będziemy bawić. Po prostu to, co jest tam w skrzyneczce, ja tutaj wrzucę. No i weźmy sobie, wezmę cztery oak woody. Proszę bardzo, wrzucamy. No i zaraz zobaczymy, co nam tutaj powstanie. Proszę bardzo. Mamy dwadzieścia cztery oak, oak wood planksy. No i do tego jeszcze dostajemy cztery sawdusty. Co z tymi sawdustami możemy zrobić? Już wam pokazuję. Na przykład cztery sawdusty, mamy papier. cztery sawdusty, mamy compressed sawdust. Możemy tego również użyć do stworzenia gąbek. Tak to mniej więcej wygląda. Więc widzicie, że po prostu z jednej deski uzyskujemy dość dużo. Nie uzyskujemy, znaczy nie uzyskujemy z jednego drewna czterech desek, tylko z jednego, z jednego drewna uzyskujemy sześć desek, czyli po prostu pomnażamy surowce. No i teraz tak, zanim przejdziemy do kolejnego urządzenia, pokażę wam receptury z tym urządzeniem związane. Kolejne urządzenie to jest po prostu Induction Smelter. No i teraz tak. W tym urządzeniu możemy sobie stworzyć elektrum ingoty. Na przykład. I teraz tak, co potrzebujemy do stworzenia elektrum ingotu? Na przykład silver i gold. Jeden silver, jeden gold, to mamy jeden, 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 jeden elektrum. Jeden piasek, tutaj mamy pyk, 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 to jest chyba gold dust, jak się nie mylę. Tak. I mamy jedno elektrum. I na przykład dwa, znaczy inaczej, jeden pulverizer silver, jeden pulverizer gold, mamy elektrum blendy. Przepraszam bardzo, potrzebuję, po, potrzebuję dwa gold blendów na pewno. Tak to było.
I teraz tak, kolejne to jest invar. Invar tworzymy z żelaza oraz, oraz, oraz ferrous metala. No i teraz tak, żeby stworzyć jeden invar, potrzebujemy dwa irony i jeden ferrous. Ewentualnie dwa iron blendy, jeden ferrous blend, ewentualnie o, tutaj trzecia rzecz to jest piasek. Chwilkę, zaraz sobie sprawdzimy recepturkę. Recepturkę na to, ponieważ już się też troszeczkę zagubiłem. Induction Smelter. To jest piasek i invar, i dwa invar blendy. Tak to wygląda. Tinker's Alloy. Tak na crafting z pulweryzowanych rzeczy. Możemy po prostu zrobić tutaj po prostu w craftingu. Właśnie do, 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 do Tinker's Alloya nie potrzebujemy właściwie Induction Smeltera. Możemy to po prostu zrobić w zwykłym craftingu. Trzy kopery, jeden tin, ewentualnie trzy spulweryzowane do jednego, piasek i, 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 i copper dust, jak się też nie mylę. Następnie mamy Signalum Ingot. Potrzebujemy do jego stworzenia Pulverized Copper. Jeżeli chcemy skraftować, możemy też właśnie craftować. Pulverized Silver i Destabilized Redstone Bucket. Ewentualnie piasek, dwa koprowe blendy i tak to uzyskujemy. Lumium. Tutaj, tutaj, znaczy przepraszam. Tutaj, żeby to skraftować, możemy piasek i, i, i skraftować właśnie ten Signalum Blend. Tak to wygląda. Lumium Ingot, to jest sand, Lumium Blend i mamy właśnie coś takiego. Ale żeby blenda skraftować, musimy mieć spulweryzowane tiny, pulweryzowany silver i Energized Glowstone Bucket. I ostatnia, ostatnie dwie rzeczy to jest Enderium Ingot. I teraz tak, musimy sobie stworzyć na, na początek Pyrotheum Dust, które tworzymy Redstone, Pulverized Coal, Sulfur i Blaze Powder oraz dwa pulweryzowane tiny, spulweryzowany silver, pulweryzowany shiny metal oraz Resonant Ender Bucket. No i uzyskujemy cztery Enderium Blendy. Jak to te dwie rzeczy sobie połączymy, uzyskujemy jeden ingot.
No i teraz sobie przejdźmy do tego, jak się tworzy Induction Smelter. Tak potrzebujemy dwa Invar Ingoty, jeden bucket, machine frame, redstone reception coil i dwa copper geary. No i teraz sobie to weźmy. Tutaj sobie to podepnijmy. Tak, tego się możemy pozbyć. Tu mam skrzyneczkę. To oczywiście możemy sobie tutaj też no, zaprogramować, tylko teraz tak, tutaj sobie wszystko powłączajmy. Tutaj kombinacji do podłączania jest sporo, jak widzicie. Sporo kolorów, tak samo sporo może być kolorów wyjść. Po prostu różne kombinacje wyjść, wejść. Jak chcemy, tak możemy to konfigurować. Ja teraz tu wezmę sobie tak, Pyrotheum Dust i Enderium Blend. I teraz tak, raz, raz, nic się nie dzieje, dwa Pyrotheum, znaczy, tak, dwa, znaczy jeden Pyrotheum, dwa Ender, Enderium Blend. Będziemy mieli jedną sztukę naszego ingotu. Tak, to już poszło do skrzynki, chociaż dwa nawet. Czyli jeden, jeden, jeden to jest dwa. I teraz mam kolejne urządzenie. Magma Crucible. To już też wam pokazywałem w poprzednim odcinku. Jednak wróćmy do tego. Pokażę wam receptury, co możemy tutaj stworzyć. Czyli tak, redstone. To jest po prostu destabilizowany redstone. Glowstone, Energized Glowstone, Ender Pearl, Resonant Ender, Pyrotheum Blast, fuj, Pyrotheum Powder, Blazing Pyrotheum, Pyrotheum, tak, tutaj jest teraz Cryotheum Dust, to jest Gelid Cryotheum i Pulverized Coal, to jest Liquifacted Coal. Magma Crucible craftujemy w taki sposób, że używamy Leadstone Energy Cell Frame, Machine Frame, Redstone Reception Coil, dwa Copper Geary i dwa Nether Bricki. Proszę bardzo. Ustawmy to sobie. Tego się znowu pozbądźmy. Tutaj tak wszystko sobie możemy de facto poblokować. I weźmiemy sobie Glowstone Dust, wrzucamy. No i będziemy, widzicie, już tutaj nam się wszystko ładnie przetwarza. I z jednego glowstone'u uzyskujemy dwieście pięćdziesiąt milibucketów Energized Glowstone, a jak wiadomo, jedno wiaderko to jest tysiąc.
Kolejne urządzenie, Fluid Transposer. I teraz tak. Pokażę wam najpierw, jak to się tworzy, a potem przejdziemy do tego, co to robi. Potrzebuję tak, jeden bucket, dwa glasy, dwa copper geary, Redstone Reception Coil oraz Machine Frame. Proszę bardzo, Fluid Transposer. To sobie teraz tak, musimy w taki sposób ustawić wejście. O, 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 tak, dobra, jeszcze jest, jeszcze jest ok. I tutaj damy sobie wyjście. No i teraz tak, potrzebujemy użyć tego klucza. Proszę bardzo, lawa trafiła nam tutaj do naszego Fluid Transposera. W skrzyneczce przygotowałem dwie rzeczy: buckety oraz florby. I teraz tak, jeden florb to jest tysiąc milibucket, czyli po prostu tyle samo co jedno wiaderko. I teraz tak, rzućmy sobie tutaj wiadereczko. Proszę bardzo, ono znikło. I tutaj może jednego florba. No co jest? O, widzę, że niekoniecznie chce to współpracować ze mną. Ale już Wam pokazuję, że właśnie florby mogą być napełnione różnymi rzeczmi. O, i na przykład właśnie magmatic, to będzie to. O, pyk, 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 pyk. Tak, lawa. Nie tak, nie tak. Znaczy ogólnie musimy sobie stworzyć magmatica, magmatic florba. Przepraszam bardzo, wprowadziłem was w błąd. Eee, czy widzicie, że tworzymy to z sawdustu, slagu. Tak, e, takie rzeczy. E, tutaj mój błąd, przepraszam was bardzo. E, ale jak widzicie, to też można tutaj e, w tym napełniać. Kolejne urządzenie, Glacial, e, Glacial Percipitator. E, tu widzicie, mamy wiadereczko, e, znaczy portable tanka z wodą. E, I teraz tak, e, do stworzenia Glacial Percipatora potrzebujemy dwa snowy, piston, machine frame, dwa copper geary oraz redstone reception coil. E, ustawmy sobie. E, I teraz tak. E, od góry sobie zrobimy wejście. Wyjścia żadnego nie będziemy tworzyć. E, I teraz tak, wpuśćmy sobie wodę.
Tak, woda znika. I widzicie, tworzymy sobie na przykład śnieżki. Możemy sobie stworzyć na przykład bloki śniegu albo po prostu bloki lodu. To tylko właśnie służy nasz glacial, Glacial Percipitator. On po prostu przerabia tę wodę na, na, na właśnie na takie trzy rzeczy. Kolejna rzecz to jest Igneous Extruder. Co robi Igneous Extruder? Przerabia nam lawę oraz wodę na pewne rzeczy. No i tak. Igneusa tworzymy z pistona, dwóch glasów, machine frame'ów, machine frame'u, pneumatic servo oraz dwóch copper gearów. Proszę bardzo. Teraz tak, podłączmy sobie to i teraz sobie skonfigurujmy. Tak, od góry nic nie będzie, tutaj też nic nie będzie. Tutaj jedno wejście i tutaj drugie wejście. Tylko że teraz tak, tutaj jeszcze tego nie ustawiłem, że to ma tutaj wpływać. No, come on, współpracujcie ze mną. A, widzę, że niekoniecznie. Ale z połączenia lawy, z połączenia lawy oraz wody możemy sobie stworzyć kobla, stone'a albo obsydian. Tak to wygląda. No i tutaj niepotrzebnie dałem oczywiście baterię. Tak samo, nie, tutaj akurat przy glacialu była potrzebna. Ale Igneous nie potrzebuje właśnie żadnego zasilania. Kolejna rzecz, Cyclic Assembler, ale najpierw sobie przejdźmy na tą stronę, po czym możemy sobie stworzyć dwie rzeczy. Schematic, które sobie stworzymy. Oczywiście zrypałem, bo miałem wam pokazać, że to się tworzy dwóch papierów i jednego niebieskiego barwnika, na przykład lapisu. Oraz jeszcze druga rzecz, Redprint. Dobra, bo niepotrzebnie to zrobiłem, ale jest pusty, dobra. Redprint tworzymy z dwóch papierów i jednego redstone'a. Czym się różnią te dwie rzeczy? Zaraz wam pokażę. Tylko najpierw stworzymy naszego Cyclic Assemblera, którego tworzymy z dwóch tin gearów, copper gearu, redstone reception coil oraz jednego chestu i machine frame oczywiście. Ustawmy to sobie. I teraz tak.
Powiedzmy, że tutaj sobie wszystko powyłączamy. Tak, albo sobie powiedzmy ustawmy wejście tutaj. Energia już jest, jest. A wyjście powiedzmy tutaj. Tak. Weźmy sobie teraz nasze drewno. I teraz możemy sobie zrobić pewną rzecz. Korzystam ze schematiku. Tutaj czegoś takiego. Tak, tutaj wkładamy nasz pusty schematik. I na przykład sobie ustawiamy coś takiego, że chcemy na przykład sobie tworzyć schody. Pyk. Proszę bardzo. I mamy schemat, który nam pokazuje, że znaczy jest zapisane, że z sześciu woodplanków tworzymy cztery schody. No i teraz tak, schody nam trafiły tutaj. No i do tego służy nam nasz schematik zwykły, ale do czego służy nam czerwony. Popatrzcie, tutaj mamy takie ustawienia. Wejście u góry, wyjście po prawej stronie. Tutaj sobie postawmy, powiedzmy tutaj sobie postawmy, tutaj, tutaj, tutaj nasz Cyclic Assembler. No i teraz tak, tutaj ma wyjście, tutaj ma wyjście, tutaj ma wejście i tam jeszcze ma kilka innych ustawień. No ale chcemy, żeby był ustawiony na przykład tak jak ten. Używam do tego na przykład i nie chcemy, nie pamiętamy, jak to się ustawiało. Po prostu nie chcemy się tam zaglądać, więc tworzymy sobie redprinta. Proszę bardzo, klikamy. Widzieliście napis Redstone Cyclic Assembler, znaczy Redprint Cyclic Assembler. No i teraz patrzcie na to. Pyk, klikamy i mamy wyjście po prawej, wejście od góry. Po prostu Redprint, Redprint zapisuje nam ustawienia maszyn. Dokładnie możemy sobie pozapisać ustawienia różnych maszyn i potem na przykład jak mamy więcej tych urządzeń, po prostu możemy sobie tego pozapisać na tych redprintach i na przykład potem poustawić według tego. Jeżeli chcemy mieć kilka maszyn tak samo ustawionych. No i teraz tak, Energetic Infuser. Kolejne ważne urządzenie, ważne, mniej ważne, ale przydatne, którego tworzymy z Liston Energy Cell Frame, Machine Frame, dwa Redstone Transmission Coile, Copper Geary i Redstone Reception Coil. Proszę bardzo.
E, to sobie ustawmy tutaj. E, pozbądźmy się tych rzeczy. Energia tutaj nam wpływa. E, teraz tak, e, tutaj sobie może te wejścia, wyjścia pokasujmy, one są tu nam niepotrzebne. E, w skrzyneczce mam dwa, dwa urządzenia. E, Flux Igniter oraz Resonant Flux Capacitor. E, do nich też zaraz dojdziemy. E, no i teraz co robi nasz Energetic Infuser? Mm, teraz jest naładowany, znaczy ładuje się, e, ale powiedzmy sprawdźmy sobie tego Flux Ignitera. Shift. Proszę bardzo, ładuje nam. E, tak, Energetic Infuser służy do ładowania e, urządzeń. E, teraz tak, wsadźmy sobie Resonant Flux Capacitor. Spójrzmy. E, on również jest ładowany. E, widzimy, że no, to urządzenie to dość szybko, e, nasz Energetic Infuser dość szybko e, pakuje energię do, do tych urządzeń, które tutaj wkładamy. E, no ale to nie jest wszystko, co byłoby w Thermal Expansion. E, pokazuję wam urządzenia, jak one działają, e, z czego je tworzymy, ale właśnie, e, są rzeczy, które musimy jeszcze e, dodatkowo skraftować. E, jak to zrobić? E, myślę, że e, to wam pokażę w trzecim odcinku. Wiem, że miały być dwa, ale pokażę wam w trzecim odcinku, ponieważ tutaj widzicie, tych receptur jest naprawdę sporo. Tych urządzeń, takich, znaczy urządzeń, tych części składowych naprawdę jest sporo do tworzenia. No i tym się już zajmiemy w kolejnym, trzecim odcinku, który pojawi się w dniu jutrzejszym. Po prostu te tutoriale z tej modyfikacji widzieliście. Jeden był w sobotę, teraz jest niedziela, więc pojawi się drugi, no i w poniedziałek będzie trzeci. I tym sposobem zamkniemy sobie termala. Potem sobie przejdziemy do kolejnych modyfikacji. Tak, tutaj no energii nie ma dużo, więc to się już też mniej wolniej ładuje, jeżeli chodzi o ten. No i cóż, moi drodzy, to byłoby już wszystko w tym poradniku. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś uwagi, też piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie przeczytam i również się do nich zastosuję. Jeżeli będą tylko trafne, celne, przydatne. I jeżeli wam się ten odcinek spodobał, ten tutorial spodobał, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie film do ulubionych, go znajomym, a także zostawcie komentarz. Wbijajcie na mój profil facebookowy oraz wbijajcie również na Mumble, gdzie możecie mi zadać pytania, na które na pewno wam chętnie odpowiem. A tymczasem to wszystko. Cześć!